Dobra, już, już, już.
Zabierzcie mu nóż!
Dawaj od razu opatrunek. Od razu opatrunek, dawaj.
Ale trzymać go, nóż!
Jest już dalej, dalej, mamy go.
Nóż! Dobra.
Co, jebnął se? W nogę czy co?
Dobra.
Ja go trzymam, dobra, ja go trzymam, ja go trzymam, ja go trzymam, dobra, dobra.
Dobra, dobra, trzymać go.
No.
Mamy go.
Jestem z Elizą, mamy
Ja położę, a ty trzymasz dalej.
No.
opatrunki.
Hop.
E, damy radę.
Trzymasz, trzymasz.
Siedź, kurwa.
Trzymasz mocno, cały czas trzymasz.
Zamknij pizdę, kurwa. Dał nie jebany, zamknij łeb.
Do, nie, nie, uspokajamy pan. Nie, nie, ej, ej, nie odzywać się, ja się odzywam tylko do niego.
Nie, nie odzywaj się do niego, nie odzywaj się do niego.
Proszę pana, ratujemy teraz pana, bo się pan skaleczył w nogę, tak? Ratujemy pana, ratujemy pana, bo się pan
Prawdopodobnie nożem dostał, jak go kopnąłem.
Zabrał mu ktoś ten nóż?
skaleczył w nogę.
Tak, też zabrał.
Tu Antek,
Nóż jest, nóż jest, zabrany.
Gdzie jest nóż?
trzymaj tą nogę, z drugiej strony trzymaj nogę.
Jest, dobra, okej, okej, nikt nie dotyka.
Trzymaj dalej, Antek, tą nogę. Dobra, za trzy dam opatrunek, a ty dalej będziesz uciskał.
Rafał! Włóż, kurwa, to wędzenie.
Raz, dwa,
Węd wędzenie.
W ogóle nie, wiesz, lepiej tu nie stój.
Kurwa, wędzenie tam są rzeczy ważne i ważniejsze, nie kurwa.
ja wezmę dziewczynę z apteczką.
Tak to jest z policją, jak człowiek sam nie ogarnie, to chuj.
Dobra, słuchajcie, ktoś niech stanie i czatuje na policję, jak będzie to, żeby przyjechali, bo oni... Ania potrzebuje R jeden.
Kurwa.
Gdzie jest ten nóż?
Yep.
Jeszcze jeden?
No.
To zaraz tam też pójdziemy.
A zbiorą się dzisiaj policjanci, czy dalej ich kurwa nie będzie?
Mam rękawiczki.